Dzień dobry moi kochani widzowie. Przepraszam na wstępie za kiepską jakość tego materiału wideo, jednak nie jest on w żaden sposób cięty, edytowany, nie ma tu żadnego montażu, obróbki. Pragnę Państwu zaoferować wysokiej jakości polski D D G S kukurydziany. Nasz produkt pakowany jest w big bagi. Waga takich worków jest różna, w jednym więcej, w drugim mniej. Każdy jest ważony elektroniczny, a jego waga jest opisana na markerze, ale przejdźmy do sedna sprawy. Najważniejsze cena. Cena prawdopodobnie jest najlepsza, jeżeli mówimy o produktach polskich, a nie importowanych i wynosi za całą tonę łącznie z podatkiem V A T, czyli brutto osiemset pięćdziesiąt złotych. Oferuję również inną paszę, również ciekawa alternatywa w żywieniu zwierząt. Są to otręby grochowe o wysokiej zawartości białka, mamy go tutaj dwadzieścia dwa procent. Są jeszcze tańsze od tego D D G S-u, przypominam D D G S osiemset pięćdziesiąt tona brutto. Wystawiam fakturę V A T. Otręby grochowe, także pakowane w big bagi, do wglądu są tutaj. Jak widać duże worki, dużo tamtej paszy jest. Białka dwadzieścia dwa procent. Cena siedemset złotych tona netto plus pięć watów jest to siedemset trzydzieści pięć tona brutto. Sam posiadam skromną hodowlę bydła, więc ten produkt jest przetestowany, znakomicie zdaje egzamin, chętnie skarmiany przez zwierzęta, nie ma żadnych skutków ubocznych. Dawka, jaką stosuję, jest to do dwudziestu procent do paszy treściwej. Namiary na mnie, może podam numer telefonu komórkowego, czynny siedem dni w tygodniu, już dyktuję siedem dwa pięć zero zero dwa zero jeden trzy. Powtarzam siedem dwa pięć zero zero dwa zero jeden trzy. Otręby grochowe w cenie pszennych, przy czym białka dużo, dużo więcej, wyższa zawartość białka jelitowego, czyli takiego trawionego, rozkładanego, przyswajalnego w dwunastnicy. Cena brutto siedemset trzydzieści pięć tona oraz D D G S kukurydziany osiemset pięćdziesiąt tona brutto. Produkt w całości polski, to znaczy na bazie polskich nasion kukurydzy i przerabiany w Polsce. Zachęcam do kontaktu siedem dwa pięć zero zero dwa zero jeden trzy. Za dopłatą dostarczamy na cały kraj. Pozdrawiam.